Ja pierdzielę, deszcz, deszcz źle, słońce źle, już naprawdę nie wiem, co jest dobre, a co nie. No w ogóle powiedzcie mi, Jezu, idę jak jakiś połamany. No cóż no, dzień pierwszy, po takim długim dniu, po takim długim e, czasie wolnego minął w ogóle, e, słuchajcie, w pracy nawet, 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 nawet. Wyszedłem na ogród be, nie bez powodu, bo przypomniałem sobie, że są już, słuchajcie, malinki. Że są już malinki, proszę bardzo, proszę bardzo. Dla kogo malinka? Dla kogo malineczka? Słuchajcie, dla kogo? Dla kogo? Pyszne, pyszne, wspaniałe. Niedziela, słuchajcie, niedziela. A, tutaj mak, e, mak będzie makowa, makowe coś tam będzie, nie wiem, mak, ja zbieram mak, bo będę makowiec robił. Ech, miłej niedzieli wam życzę. Tak sobie pomyślałem, że e, słuchajcie, no cóż, no trzeba było wrócić do rzeczywistości, ale już w głowie gdzieś jest, kurde, kolejna podróż. Już jest w głowie gdzieś kolejna podróż, już gdzieś by człowiek, gdzieś by, już gdzieś by człowiek wyjechał, ale w sumie myśli gdzie i kiedy. Jak siana nie ma. No, trzeba oszczędzać teraz, bo jak się wydało tyle pieniędzy na Szkocji, o czym będzie film na YouTubie, ile tam my wydali my, my, my. I pierwszy film w ogóle jakikolwiek z tematu Szkocja wleci, słuchajcie, w weekend. Wleci w weekend albo w środku tygodnia. To jeszcze się okaże, jak tam pozwoli czas na to, żeby go wrzucić. No. Właśnie. Tam dalej komar... A, dobra, never mind. Cały. W robocie się na mnie patrzą, jakbym jaki trendowaty był. Ja wczoraj do gościa mówię, ty, co się, co, co, co nie widziałeś, jak cię, jak midziec pogryzło człowieka? Nie widziałeś w ogóle? No serio. Tu mówią, co ci się stało? Mówię, gucio mi się stało. Kobity mnie pogryzły koba- tych meszek. No serio, <laughs> mówię wam, kurde, szok, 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 niedowierzanie. Gorszy, żeby gołąb nasrał, a dobra, niewa, nieważne. Miłej niedzieli życzę, trzymajcie się, najlepszego i cóż mogę powiedzieć, niech ta niedziela zleci, wam i mi. No, amen, człowieki.